10. Samolot. Bali, czyli indonezyjska wyspa w archipelagu Małych Wysp Sundajskich. Na wyspie znajduje się kamieniołom, w którym znajdziemy samolot. Jest to dokładnie model Boeing 737. Znajduje się on na prywatnym terenie, więc trudno do niego podejść. Jednak samolot wygląda na kompletny. Wygląda również, jakby stał w tym miejscu od co najmniej kilku lat. A najciekawsze w tym wszystkim jest to, że nikt dokładnie nie wie, jak ten samolot się tam znalazł i kiedy. Maszyna stoi w dość ruchliwym miejscu przy jednej z głównych dróg, nieopodal dość popularnej plaży. Kilka osób próbowało już ustalić, skąd maszyna się wzięła, jednak nikomu nie udało się dojść do żadnych konkretnych informacji. Co jest bardzo dziwne, ponieważ ten kilkudziesięciotonowy samolot nie mógł pojawić się znikąd przez nikogo niezauważony. 9. Czołgi na wyspie Szykotan. Wyspa Szykotan, czyli terytorium będące przedmiotem sporu pomiędzy Rosją a Japonią, leżące w archipelagu Kuryli. To właśnie podczas zimnej wojny, kiedy Rosjanie obawiali się utraty kontroli nad wyspą, miały miejsce tutaj silne mobilizacje wojsk. Do konfrontacji ostatecznie nie doszło, jednak na wyspie pozostała z tamtego okresu dość pokaźna ilość uzbrojenia, takiego jak stanowiska bojowe i dziesiątki czołgów. Przez lata pojazdy te służyły jako stałe punkty ogniowe, ale z racji wieku i braku zagrożenia z czasem zaczęto je opuszczać. Dzisiaj wiele z nich pozostawionych własnemu losowi powoli rdzewieje na pagórkach nad wybrzeżem. Maszyny to głównie czołgi typu IS-2 i IS-3, ale również T-54 i T-55. Większość z maszyn to jednostki wykorzystywane podczas II wojny światowej, następnie wycofane z służby i przetransportowane na wyspę w latach 50. Co ciekawe, maszyny do dzisiaj są w całkiem niezłym stanie, mimo tego, że nikt się nimi nie zajmuje. 8. Atka B-24D Liberator. Niewielka wyspa o nazwie Atka, należąca do terytorium Alaski, ma powierzchnię nieco ponad 1000 km2 i mieści się na niej niewielka osada. Jednak to nie jest jedyna atrakcja na wyspie. Znajdziemy tutaj również jeden z 8 na świecie egzemplarzy samolotu zwiadowczego B-24 Liberator. Samolot ten jest wyjątkowo rzadkim egzemplarzem oraz na chwilę obecną wrakiem porzuconym podczas II wojny światowej. Po jednym z lotów zwiadowczych maszyna nie mogła wykonać bezpiecznego lądowania na żadnym z pobliskich lotnisk, dlatego pilot musiał lądować awaryjnie na terenie wyspy. Po lądowaniu maszynę był zmuszony porzucić i w ten właśnie sposób jeden z najrzadszych samolotów na świecie leży zapomniany na polu na wyspie od 1942 roku. Jednak w 1987 roku teren, na którym spoczywa samolot, został wpisany oficjalnie do rejestru zasobów kulturowych Stanów Zjednoczonych zasługujących na ochronę i obecnie samolot ma status pomnika.
7. Pociągi i lokomotywy w Boliwii. Boliwia, około 3 km od dworca kolejowego w mieście Uyuni w departamencie Potosi. Jednak dzisiaj, po upływie już wielu lat od okresu świetności tego miejsca, możemy znaleźć tutaj miejsce ostatniego spoczynku wielu pociągów i lokomotyw. Na początku XX wieku zostało tutaj sprowadzone głównie z Wielkiej Brytanii wiele maszyn, które niestety od tego czasu spoczywają zapomniane na dużym pustym placu. Najciekawsze jest to, że to miejsce nie jest w żaden sposób chronione, jest po prostu ogólnodostępne, dlatego znajdziemy tutaj wielu turystów oraz miłośników kolei. A miejsce przyciąga wielu zainteresowanych, bo trudno znaleźć gdziekolwiek indziej na całym świecie lokalizację, w której stoi bezpańsko zapomniana ponad setka eksponatów kolejowych. Niestety na maszynach widać odciśnięty ząb czasu, głównie z powodu silnych wiatrów wiejących z nad solniska, które jest w sąsiedztwie. Niestety słone wiatry w bardzo dużym stopniu przyczyniają się do niszczenia tych historycznych już maszyn. 6. Samochody w lesie Chatillon. Okolice małej wioski w południowej Belgii, gęsty las, a w środku wraki kilkudziesięciu samochodów poukrywane przed światem, spędzające swoje ostatnie chwile porzucone i zapomniane. Podobno są to samochody wyprodukowane w latach 30. i 40. ubiegłego wieku, które należały kiedyś do amerykańskich żołnierzy stacjonujących podczas II wojny światowej w Belgii. Kiedy konflikt się zakończył, nieopłacalne było sprowadzanie pojazdów do USA, dlatego zebrano wszystkie auta w jednym miejscu i porzucono. Jeszcze do 2010 roku można było odszukać to miejsce, wyruszyć na wyprawę w poszukiwaniu zatrzymanej w czasie apokaliptycznej autostrady w środku lasu. Niestety wiele z samochodów zostało skradzionych lub rozszabrowanych na części przez mieszkańców oraz kolekcjonerów klasyków. Pozostałe samochody w roku 2010 zostały usunięte ze względu na ochronę środowiska. Niestety tego miejsca już podziwiać nie można, jednak przez niemal 70 lat było ono jedyne w swoim rodzaju i niepowtarzalne w skali całej planety. 5. Quester 1. Zatoka Coney Island, Brooklyn, Nowy Jork. W zależności od poziomu wody, jaki jest w danym dniu w zatoce, możemy dokładniej lub mniej dokładnie wypatrzeć z brzegu porzuconą łódź podwodną. Spoczywa ona od kilkudziesięciu lat na dnie zatoki, a jej część wystaje ponad poziom wody. Jest to jednostka zbudowana w 1967 roku przez pracownika miejscowej stoczni. Postanowił on wykonać łódź, dzięki której będzie mógł przeprowadzić eksplorację włoskiego statku, który zatonął wcześniej nieopodal. Mężczyzna własnoręcznie zbudował działającą łódź podwodną, użył do tego celu złomu oraz elementów z innych jednostek. Niestety podczas wodowania jednostki pod koniec lat 60. twórca napotkał nieprzewidziane kłopoty. Łódź obróciła się na bok, a następnie zaklinowała w mule na dnie. Nie udało się jej w końcu uruchomić, dlatego spoczywa w tym samym miejscu od ponad 50 lat.
4. BOS 400. Był to niegdyś jeden z najpotężniejszych dźwigów pływających na świecie. Francuska jednostka pływająca o długości 100 metrów i wyporności ponad 12 tysięcy ton. W latach 90. ubiegłego wieku jednostka wykonywała pracę w Republice Kongo. Po zakończeniu działań w 1994 roku miała zostać odholowana do Kapsztadu. W tym celu zaangażowano 3 niezależne holowniki morskie. Jednak barka, prawdopodobnie przez niesprzyjające warunki atmosferyczne, zerwała się z holu, następnie utknęła przy brzegu, gdzie zaklinowała się na dobre. Próbowano bezskutecznie jeszcze kilkukrotnie ruszyć ją z miejsca, jednak wszystkie wysiłki spełzły na niczym. W końcu barkę spisano na straty. Obecnie znajduje się w tym samym miejscu od ponad 25 lat, nieustannie niszczejąc. Raz na jakiś czas odpadnie od niej jeden z fragmentów i zniknie pod wodami, jednak większość konstrukcji jest nieustannie widoczna, dlatego barka przyciąga wielu turystów. Jest też bardzo atrakcyjnym miejscem dla fanów nielegalnych eksploracji oraz nurków. 3. Kolekcja myśliwców. Ohio, Stany Zjednoczone. Po zakończeniu II wojny światowej pewien miejscowy pracownik złomowiska uznał, że nie powinno się niszczyć większości urządzeń militarnych, które trafiają na złom, a następnie zostają przetapiane. Postanowił, że będzie kolekcjonował ciekawe elementy pojazdów, bo być może kiedyś komuś się jeszcze one do czegoś przydadzą. Mężczyzna zakupił więc dość pokaźną ilość terenu i rozpoczął składowanie na nim interesujących maszyn militarnych. Po latach jego dzieło kontynuowali jego krewni, dzięki czemu powstała niesamowita kolekcja starych, zapomnianych maszyn z czasów II wojny światowej. Całość mieści się na terenie prywatnym, więc nie każdy ma możliwość, żeby zobaczyć te maszyny. Jednak ci, co widzieli, jednogłośnie mówią, że to niesamowite przeżycie. W kolekcji możemy podziwiać głównie samoloty, znajduje się tam wiele maszyn, ale szczególne miejsce mają myśliwce. Bo gdzie indziej możemy zobaczyć maszyny takie jak B-25 Mitchell, BT-15 Valiant czy Goodyear FG-1D. Wszystkie pochodzące sprzed kilkudziesięciu lat i znajdujące się w takim stanie i w takiej scenerii, jakby te kilkadziesiąt lat temu czas się zatrzymał w miejscu. 2. Łuń klas Ekranoplan. Ekranoplan to rodzaj pojazdu poruszającego się na niewielkiej wysokości nad wodą lub inną gładką powierzchnią, wykorzystując tak zwany efekt przypowierzchniowy. Rozwój tego typu konstrukcji nastąpił po II wojnie światowej, głównie w Związku Radzieckim. Efektem prac prowadzonych w tym kierunku był m.in. gigantyczny ekranoplan Łuń. Finał prac miał miejsce w 1987 roku, kiedy jednostka trafiła do armii. Ekranoplan imponował ogromnymi rozmiarami, mierzył niemal 74 metry długości i napędzany był zespołem 8 silników umieszczonych w okolicach nosa maszyny. Łuń rozpędzał się do prędkości podobnych do samolotów i mógł transportować nawet 100 ton ładunku. Na tamte czasy jednostka była ewenementem na skalę światową, jednak upadek Związku Radzieckiego przyczynił się niestety do upadku też tego projektu.
Jednostka pracowała prawdopodobnie do drugiej połowy lat 90. ubiegłego wieku. Obecnie stoi zapomniana w stoczni w Kaspijsku, gdzie spędzi prawdopodobnie następne kilkadziesiąt lat. 1. Samochody w Dubaju. Dubaj to jedno z najbogatszych miast na planecie. Mieści się w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i jest stolicą Emiratu Dubaj. Warunki ekonomiczne są w tym mieście na tyle dobre, że zmaga się ono z dość niecodziennymi problemami. Jednym z nich są dziesiątki samochodów, które zalegają na parkingach, samochodów porzuconych i zapomnianych. Jednak nie są to zwykłe samochody. Bardzo często mamy do czynienia z egzemplarzami wartymi grubo ponad 100 tysięcy euro za sztukę. Najpopularniejszy w internecie jest przypadek porzuconego Ferrari Enzo, którego wartość szacuje się na ponad 1,5 miliona euro i który jest jednym z zaledwie 399 wyprodukowanych egzemplarzy. Nie wiadomo dokładnie, do kogo należy samochód i dlaczego został porzucony. Wiadomo, że został w końcu przejęty przez władze i nikt się po niego nie zgłosił. Jak zwykle dziękujemy za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zaobserwować nas na Facebooku i na Instagramie.